Wyroby zakładów mięsnych Wiola wśród wędlin wydawanych w ramach posiłków regeneracyjnych w K G H M.
Wśród tych dostawców widnieje nazwa właśnie tej firmy.
Przyjmiemy każde dziecko z gminy wiejskiej, które będzie się chciało uczyć w miejskich szkołach, zapewnia prezydent Lubina.
Myśmy nigdy nie odmawiali, jeśli chodzi o rozwój i edukację.
Jest piątek, ósmego marca. Mariusz Najwer, zapraszam na informacje. Wędliny z zakładów mięsnych Wiola wydawane były w ramach posiłków regeneracyjnych w K G H M. Afera mięsna wybuchła po tym, jak dziennikarze programu T V N Uwaga ujawnili, że do produkcji swoich wyrobów zakład używa wycofanych ze sprzedaży, często przeterminowanych, śliskich i śmierdzących wędlin i mięsa. Jednym z odbiorców tych wyrobów jest P H U Lubinpex, firma prowadząca pracownicze stołówki K G H M oraz renomowane restauracje w regionie.
Solidarność lubińskiej P B K toczy batalię z pracodawcą o jakość wydawanych posiłków regeneracyjnych, odkąd ich operatorem został należący do grupy kapitałowej K G H M Lubinpex. Związkowcy zlecili nawet analizę posiłków Uniwersytetowi Przyrodniczemu we Wrocławiu. Wynika z niej, że nie spełniają one wymagań stawianych posiłkom profilaktycznym. Władze Lubinpexu i rzecznik prasowy K G H M uspokajali. Tymczasem okazuje się, że jednym z dostawców wędlin, stanowiących gramaturowo największą część posiłku regeneracyjnego, jest firma Wiola, bohaterka jednej z największych afer mięsnych w kraju. Ujawnili ją dziennikarze programu T V N Uwaga. Szef Solidarności P B K Ireneusz Pasis nie ukrywa oburzenia, bo posiłki regeneracyjne, jak sama nazwa wskazuje, miały górników regenerować. Tymczasem, jak się okazuje, mogły działać odwrotnie.
My poprosiliśmy o wykaz dostawców P H U Lubinpex, który oferuje wędliny. Wśród tych dostawców widnieje nazwa właśnie tej firmy. Wśród czterdziestu pięciu artykułów asortymentu mięsnego, którymi dysponuje firma P H U Lubinpex, aż dziesięć z nich, dziesięć z tych pozycji pochodzi z tej firmy Wiola. Czyli no powiedzmy, że to jest jedna czwarta dostawy.
W punktach wydających posiłki regeneracyjne górnikom z holdingu K G H M dziś już wędlin wyprodukowanych przez firmę bohaterkę polskiej afery mięsnej nie było. Czy wędliny te z, z Wioli są u Państwa dzisiaj?
Nie, nie ma wędlin z Wioli. Zostały wycofane decyzją y, pani dyrektor.
Czyli po całej tej aferze, po programie T V N-u zostały wycofane?
Tak.
Ale tak to były?
Znaczy wcześniej oczywiście były wydawane, ale już jakiś czas nie ma.
Wycofanie z asortymentu produktów regeneracyjnych wędlin zakładów mięsnych Wiola potwierdza spółka Lubinpex.
Podchodzimy do tego w ten sposób, że po ukazaniu się tych informacji zdecydowaliśmy się na wycofanie tych produktów tej firmy Wiola, bo o, o niej mowa, z asortymentu. Te produkty są już wycofane. Firma wcześniej wydawała się wiarygodna. Wiarygodność tą potwierdzała licznymi certyfikatami, certyfikatami licznymi, liczną dokumentacją.
Jak się okazuje, prestiżowe certyfikaty nie są wystarczającym dowodem dobrej jakości. Już przed aferą mięsną firmę Wiola prześwietlili związkowcy.
My jeszcze zwróciliśmy uwagę na jedno. Przy tych wszystkich wykazach wędlin są podane terminy przydatności do spożycia. I w tej firmie te terminy są najdłuższe. Czy nikomu nie dało to nic do myślenia?
Pyta szef Solidarności P B K i podkreśla, że pracownicy od dawna zgłaszali Lubinpexowi swoje zastrzeżenia co do jakości wędlin.
Ja chciałbym jeszcze wspomnieć o naszych reklamacjach, reklamacjach oficjalnych, które zgłaszaliśmy do firmy P H U Lubimpex, które nie były rozpatrywane. Mam tutaj na przykład zdjęcie, yy, zdjęcie wędliny ze zwiększoną zawartością żelaza. Śmiejemy się tak, bo zapewne przedstawiciele P H U Lubimpex tak nas traktują. Ale to jest karygodne, co my dostajemy. Dostaliśmy na przykład yy, kiełbasę niby wieprzową, w której yy, było pióro jakiegoś ptactwa domowego. I jak tu nie wierzyć w to, że nie ma skrzydlatych świń?
Przedsiębiorstwo Lubinpex oprócz punktów wydawania posiłków regeneracyjnych dla pracowników w K G H M prowadzi także zakładowe stołówki przy oddziałach Polskiej Miedzi oraz znane w regionie restauracje. Miedziowy Holding jest największym pracodawcą w regionie, zatrudnia około osiemnastu tysięcy osób. Według nieoficjalnych szacunków około połowie może przysługiwać prawo do posiłków profilaktycznych.
Miejskie szkoły, proszę Państwa, otwarte dla wiejskich dzieci. Prezydent Robert Raczyński zapewnia, że przyjmie każde dziecko z gminy wiejskiej, które będzie chciało się uczyć na wyższym poziomie, jakie zapewniają szkoły w Lubinie. Władze gminy wiejskiej uważają, że zapewnianie dzieciom warunków do nauki w Siedlcach czy Raszówce i tak wychodzi taniej niż dopłata miliona złotych, która jest kością niezgody między samorządami i z powodu której zerwano porozumienie dotyczące współpracy oświatowej.
Gmina wiejska musi pomieścić w dwóch placówkach, w Siedlcach i Raszówce, dzieci, które wcześniej uczyły się w szkołach na terenie miasta. To około pół tysiąca uczniów, z czego stu pięćdziesięciu to gimnazjaliści. Rodzice dzieci z gminy wiejskiej martwią się o poziom i warunki nauczania.
Przy tej obecnej tej masie tej szkoły to nie pomieści tych dzieci wszystkich.
Już jest tłok?
Pewno.
Tu wprawdzie jest mała rezerwa, bo to była ośmioklasowa, teraz jest sześcioklasowa, nie?
No nie ma miejsca.
Ale nie ma miejsca, bo to zerówki teraz, nie wiem, czy w zerówkach mówili.
No. Nie, zerówki też już tu nie ma, ale nie ma miejsca w ogóle. To jest tyle dzieci teraz na tłok. Kiedyś było osiem klas, ale teraz jest tylko sześć i nie, nie mieszczą się.
Więcej gdzie?
Naprzeciw sytuacji wyszedł więc prezydent Lubina, który zapewnia, że z otwartymi rękami przyjmie wszystkie dzieci z gminy wiejskiej, których rodzice zechcą wysłać do miejskich szkół.
Myśmy nigdy nie odmawiali, jeśli chodzi o rozwój i edukację na wyższym poziomie. Rzeczywiście szkoły lubińskie są na wyższym poziomie, w związku z czym zawsze zachęcamy do tego, żeby korzystały z naszych placówek.
Szef lubińskiego samorządu uważa, że liczba dzieci ze wsi, których rodzice będą zabiegać o przyjęcie do miejskich placówek, będzie świadczyć też o tym, gdzie mieszkańcy poszczególnych miejscowości chcą faktycznie przynależeć.
Wydaje mi się, że to będzie poważna odpowiedź mieszkańców gminy na temat, gdzie chcą, żeby kształcić ich dzieci i wówczas, kiedy zarejestrujemy tą ilość dzieci, które się do nas zgłoszą, na pewno ponownie wystąpimy do gminy o to, żeby się zatroszczyła o swoje dzieci i sfinansowała ich kształcenie w Lubinie.
Mimo niepokojących nastrojów wśród mieszkańców władze gminy wiejskiej nadal uważają, że decyzja o niezapłaceniu miliona złotych za edukację dzieci w wiejskich w miejskich szkołach była słuszna. Według nich w obecnej sytuacji koszty będą dużo niższe.
Z informacji uzyskanych przez panią kierownik referatu oświaty wynika, że na razie koszty, kosztem będzie wynagrodzenie dyrektora i wynagrodzenie nauczycieli. Również zakup pomocy dydaktycznych, ponieważ no, obiekty już są własnością gminy i funkcjonują. Plus jeszcze do, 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 dowozy dzieci do szkół, bo tutaj również gmina ma taki obowiązek.
Najważniejszy w całej sprawie jest fakt, że dzięki przychylnej decyzji prezydenta Lubina to nie urzędnicy, ale rodzice zadecydują, gdzie ich dzieci chodzić będą do szkoły.
Chcą projektować budynki odporne na górnicze wstrząsy. Naukowcy, pracownicy K G H M oraz specjaliści z branży budowlanej, architekci i projektanci rozmawiali o tym, jak zaadaptować europejskie normy budownictwa sejsmicznego do warunków występujących w Zagłębiu Miedziowym.
W Polsce, jak i w całej Europie obowiązuje Eurokod ósmy. Jest to norma do projektowania sejsmicznego. W Polsce nie ma jednak naturalnych trzęsień ziemi, występują natomiast wstrząsy górnicze.
Wstrząsy górnicze pod pewnymi aspektami są podobne do trzęsień ziemi, pod, pewny, pod pewnymi nie. I teraz cały zakres prac przez ostatnie pięć sześć lat polegał na odróżnianiu tych spraw, jednych od, od drugich. Pewne parametry wstrząsów górniczych bywają alarmistycznie mylące, natomiast inne są, są zbliżone. Czyli otwierając podręcznik ukształtowany w krajach ty, takich jak Japonia, Francja, no może Francja mniej, ale Włochy, Grecja, w tych krajach silnie sejsmicznych trzeba wiedzieć, jakie aspekty kształtowania uwzględnić na tym terenie, a jakie można spokojnie pominąć.
Na polskich uczelniach studenci nie uczą się projektowania w warunkach sejsmicznych.
Problemem jest fakt, że w Polsce nie uczymy inżynierów Na studiach jakichkolwiek metod dotyczących inżynierii sejsmicznej, bo ja pokazałem tutaj taką mapkę. Normy sejsmiczne obowiązują w całej Europie, te na naturalne trzęsienia ziemi, za wyjątkiem Polski, Danii, Finlandii i Szwecji. W pozostałych krajach obowiązują.
Mieszkańcy Zagłębia Miedziowego doskonale wiedzą, że wstrząsy górnicze mogą być równie uciążliwe jak naturalne trzęsienia ziemi. K G H M od kilku lat współpracuje z naukowcami, by wypracować normy projektowania budynków, które będą odpowiednie dla tego regionu.
Są prezentowane bardzo szczegółowe tak naprawdę rozwiązania inżynierskie, stąd mówię, głównie one skierowane jakby do środowisk projektanckich, tak żeby można było po prostu prawidłowo i bezspornie projektować te budowle na naszym terenie.
Projektanci i architekci mogli się dowiedzieć wielu rzeczy, których trudno szukać na uczelniach. Profesor Zębaty zapewniał, że budynki projektowane według nowych norm nie będą droższe od obecnych.
W zakresie takim, w jakim te wstrząsy tutaj występują w Polsce, ten wzrost może być na, w granicach kilku procent, może nawet mniej, a czasem nawet wcale. Wystarczy tylko inaczej trochę ukształtować plan budynku, piętra i tak dalej.
Było to pierwsze seminarium naukowe dotyczące kwestii norm projektowania budynków na terenie Zagłębia Miedziowego.
To będzie Weekend Kobiet. Dziś w Centrum Kultury Muza w Lubinie rozpoczyna się trzydniowa impreza pod tytułem Wiosna Kobiet – Pasje, kreacje, inspiracje. Organizator zaprasza wszystkie panie, które chcą się zrelaksować, potańczyć czy wziąć udział w warsztatach fotograficznych.
Mimo że pogoda za oknem wcale wiosny nie przypomina, już dziś w Lubinie rusza druga edycja imprezy zatytułowanej Wiosna Kobiet. Warsztaty artystyczne, taneczne, ale także konkursy, spotkania i koncerty. To wszystko dla lubinianek przygotował organizator imprezy.
Zapraszamy, mamy różne typy warsztatów relaksacyjne, edukacyjne, taneczne, artystyczne. One wszystkie cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Są jeszcze ostatnie miejsca na niektóre z warsztatów, a oprócz tego jest dużo imprez towarzyszących. Każdy wieczór praktycznie mogą Panie zagospodarować w klubie pod Muzami lub w Muzie. Zapraszam serdecznie dzisiaj wieczorem koncert śladami artystów Piwnicy pod Baranami. O godzinie dziewiętnastej w klubie rozpoczynamy bardzo sympatyczny wieczór.
Oprócz warsztatów i zajęć zorganizowanych tylko dla pań, dużym zainteresowaniem cieszą się również te, w których można uczestniczyć, na przykład ze swoim dzieckiem.
Są to zarówno warsztaty artystyczne, na przykład uszyj słonika dla przyjaciela albo yy, zróbmy razem latawiec yy, dla rodziców z dziećmi, ale także warsztaty typu relaksacyjnego, na przykład pomasuj mi plecki mamo, albo masaż szantali, który y, może być prowadzony z dziećmi do jednego roku życia, czyli taka propozycja dla najmłodszych mam i najmłodszych dzieciaczków.
Już dziś w ramach Wiosny Kobiet odbędzie się koncert śladami artystów Piwnicy pod Baranami. Jutro wieczorem z kolei wieczór integracyjny, tańce w kręgu, rozwiń moc bogini, która jest w tobie. Ostatniego dnia z kolei Centrum Kultury Muza zaprasza na spektakl Wrocławskiego Teatru Komedii Being Being.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis. Na koniec pozostaje chyba tylko jeszcze jedno. Drogie panie, w imieniu swoim oraz wszystkich reprezentantów płci męskiej w naszej redakcji, zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności. I proszę nam, mężczyznom, wierzyć lub nie, ale pamiętamy o was, drogie panie, każdego dnia, nie tylko ósmego marca, a przynajmniej staramy się jak możemy. Do zobaczenia. Kolejny serwis w poniedziałek, jak zwykle o tej samej porze, a na weekend powtórka najważniejszych informacji z całego tygodnia.